T V Podkarpacie kropka P L.
W niedzielę trzydziestego grudnia w Zespole Szkół numer trzy w Sanoku odbyły się czwarte otwarte indywidualne Mistrzostwa Amatorów w badmintonie. Jak co roku turniej cieszył się bardzo dużym zainteresowaniem.
Jest przerwa świąteczna, ja wiem, jak reaguje dzieci i młodzież. Jest godzina ósma, gdzie trzeba przyjść. No i proszę bardzo, nie? Przychodzi setka osób, ponad setka osób, w tym najwięcej właśnie w kategoriach tych dzieci.
Wielka chwała dla Maćka Podstawskiego, który jakby od początku to pilotuje. No i z roku na rok widać, że frekwencja jest coraz wyższa. Dzisiaj to jest naprawdę bardzo, bardzo dużo młodych ludzi, którzy tak chcą miło spędzić czas, a tak przy okazji też pewnie troszeczkę coś się nauczyć, jeżeli chodzi o badmintona.
Czwarty turniej bad-cup potwierdził, że badminton to dyscyplina popularna również wśród pań.
Przyjechaliśmy z mężem z Krakowa i no, moje rodzinne strony, ale cieszę się, że można było wziąć udział. Szkoda, że tak mało jest pań w moim wieku, ale mimo wszystko zagraliśmy. Bardzo fajna zabawa.
Popularny badminton znany w Polsce pod nazwą kometka jest grą wymagającą bardzo dużej sprawności fizycznej.
A niewątpliwie wytrzymałość, szybkość, zręczność i zwinność to są takie cztery elementy bardzo istotne, jeżeli chodzi o względy fizyczne, natomiast wszystko zawodnik musi mieć poukładane w głowie. Więc jak się okazuje, że ma te cztery elementy, a nie ma w głowie poukładane tej całej gry, to nic z tego nie będzie.
Oprócz zaciętej rywalizacji zawodom towarzyszyła znakomita atmosfera. Turniej przebiegał w duchu fair play, a zawodnicy ponad wynik stawiali przede wszystkim dobrą zabawę.
Nam starszym to już no, sam prestiż i będziemy się śmiać ze siebie nawzajem, a ja wygrałem, będę es em esy wysyłał, że kolego w tym roku musisz rok czekać, żeby teraz się ze mną zrewanżować.
Po sześciu godzinach gry wyłoniono zwycięzców. W kategorii dziewcząt gimnazjum i powyżej najlepsza okazała się Ilona Kulik. Męską kategorię od szesnastu do trzydziestu pięciu lat zdominował Daniel Długosz, a po złoto w grupie powyżej trzydziestu pięciu lat sięgnął Artur Rudnicki. Czwarty turniej bad-cup objęty patronatem Starostwa Sanockiego udowodnił, że badminton cieszy się dużą popularnością. Miejmy więc nadzieję, że te znakomite zawody na stałe wpiszą się do kalendarza sanockich imprez sportowych.
T V Podkarpacie kropka P L.